Piona wariaty. B M W już na chodzie. Wszystko jest fajnie. Jedziemy na secret spot. Nie chcę wam za bardzo mówić, gdzie on się znajduje, bo osoba budująca prosiła mnie o po prostu o dyskretność, więc secret, secret. B M W stoi. Ja zaczynam Q and A na dojazd do miejscówy. Następny film będzie pewnie z jazdy po tej miejscówie i później lecę jeszcze szybko na wąwóz, bo nie wiem, czy pogoda będzie dopisywała, bo dzisiaj śnieg padał. Ale zobaczymy, czas pokaże. Tak czy siak, nie piszcz, nie piszcz. Tak czy siak będę jechał na wąwóz, bo chcemy z Hubertem zrobić dropika. Będzie taki fajny dropik na, na linii zjazdowej, więc zajebiście. Piona. Ło. <laughs> Dobra, pierwsze pytanie do Q and A, które ma najwięcej lajków. Jaki rower planuję po, po Rejniku? Po Rejniku powiem wam, że nie wiem, co bym planował. Na pewno Rejnik pozostanie na razie ze mną ten sezon. Murbeton w stu procentach, ponieważ nie mam kwitu na nowy rower. Jedyne co myślę, to żeby stuningować może trochę mojego Rejniora i, i coś już, może tędy pojadę sobie, e, i może po prostu sobie go stuningować i nim katać ile się tylko tak naprawdę da, a później, a później może coś nowego kupować, ale na razie Rejnik zostaje. O, widzę tutaj traski jezdne są. Ktoś tutaj jeździł, w ogóle zobaczcie, jaki to jest fajny wąwóz, jak to fajnie wszystko to wygląda. Wąwóz, ogólnie rzecz biorąc, zobaczcie sobie w internecie, co to znaczy. To są takie doliny ukształtne, które po prostu składają się w taką literę U. <laughs> U. <laughs> Eryk pewnie będzie się śmiał przy montażu. E, I wąwozów jest dużo. Ogólnie nasza miejscowa Bike Park Wąwóz jest nazwana wąwozem, bo mamy bardzo duży wąwóz, ale tutaj to jest jebitna góra. Stali bywalcy na tym kanale wiedzą o tym miejscu, bo już jeden film nagrywałem stąd. Ale pomijmy to na razie. Następne pytanko to jest w ogóle dzięki za czterysta trzydzieści siedem komentarzy pod filmem. To jest dla mnie szok. Ja to w ogóle bym, nie wiem, Rejnika se postawił i sobie z wami chwilę pochodził bardziej. Eee, jaka była moja najgorsza gleba? Moja najgorsza gleba w ostatnim okresie to była ta, gdzie się wywaliłem na łeb. I, i boli mnie bark w sumie do dziś. Także to chyba była najgorsza gleba, bo z reguły się nie wywalam. Na szczęście. Tfu, kur... żeby nic takiego nie było. Kolejne. Logika YouTube. Film wleciał godzinę temu. Komentarze, e, komentarze są sprzed trzech godzin. Kto czyta? Miłego dnia. Tobie też miłego dnia. Kacper Kapsel. Dobra, następne. Pytanie do Q and A. Jak długo z, y, zajęło ci nauczenie się suicide'a? Ej, z suicide'em to było tak, że się trochę nadenerwowałem. Bo bardzo chciałem, a nie mogłem. Nie wchodziło po prostu. Ale gdzieś tak można łącznie powiedzieć, takich łącznych starań to z tydzień. Z tydzień pierw jedna ręka, później doskonalenie łapania siodełka w locie, bo nieprzyzwyczajony jestem do takich rzeczy.
A później już suicide zaczął wchodzić. Już dwie ręce jakoś odrywałem, tak cyk, cyk. Odrywałem sobie od, od kierownicy i, i zaczynało być coraz lepiej. Widzę, że w tę stronę będzie lepiej, więc będę się cofał, bo światło ładnie pada. Zrobisz ten poradnik do manuala? Tak, zrobię. Zrobię, wariaty. <laughs> W końcu będzie poradnik do manuala. Eee, może niedługo zrobię. A co tam, przecież to szybko. Ja to was nauczę po jednym odcinku. To będzie krótki, zwięzły na temat odcinek. Jak nauczycie się jednej podstawy, to zaraz będziecie umieli manuala. Ale pokażę wam to. Kolejne pytanie do Q and A. mister Jumbo. <laughs> mister Jumbo. Patrzcie, jaka tu jest stromizna. Grubo. Dzisiaj ten będę jechał. Eee, enduro czy downhill? Eee, w sumie jakby wszędzie były takie górki jak tutaj w Olsztynie, to pewnie chciałbym rower downhillowy. Ale coś czuję, jak się spierdolę do tego filmu, to będzie beka. Pewnie bym chciał rower downhillowy, ale rejnik jak najbardziej mi wystarcza. Ja widzę, że tu chłopaki motorami wjeżdżają. Murbeto, a tam w ogóle drzewo się przewaliło. No to jednak nie zjadę. Dawno tutaj nie byłem, naprawdę. Jakbym miał wszędzie takie waruny, albo mieszkałbym w górach, wziąłbym downhillówkę na sto procent. E, ale że jest tak jak jest, to enduro jak najbardziej mi wystarcza w pełni. Kolejne pytanko. E, zadał je Filip. Pytanie, sam serwisujesz rower, czy nadal, e, czy, czy masz od tego ludzi? Chciałbym mieć od tego ludzi, ale jeżeli coś się dzieje, to staram się to robić samemu. Jeżeli jest jakaś rzecz, która, której po prostu nie podołam, to oddaję to do serwisu. Tak to wygląda. Ale większość staram się robić sam albo z jakimś ziomeczkiem czy coś, bo zawsze raźniej, nie? Siema, pytanie do Q and A. E, jaki masz rozmiar buta? cztery, dwa i pół, wariacie. Zadał je Stachu y, obudówki. <laughs> Beka. Y, Krystian Czarniecki. Pytanie do Q and A. Pytanie do Q and A od... Kurde, ja w ogóle tam rower zostawiłem, a tu ludzie się kręcą. Zaraz mi ktoś rower zapierdoli i nie będę miał w ogóle rower na sezon. E, jakie plany na triczki w tym sezonie? Plany na triczki w tym sezonie? Ja nie jestem trikowy, ale chciałbym może jakieś trzy sześć wsunąć na, na rejnie. Chciałbym się flipa bardzo nauczyć, bo mi się podoba ten trik i nie uważam, żeby był ciężki. Ale przydałyby mi się pierw gąbki. Chciałbym się pierw nauczyć techniki yy, obrotu, <laughs> wyciągnięcia roweru, dobrej pozycji w ogóle. E, a co przyjdzie, to przyjdzie. Ja nie mam ciśnienia na triki. Kurwa, zmachałem się pod tą górkę chodząc. No, rejnik tak o sobie leży. Zobacz, jaki wariat. Jezu, ja coś czuję, że ja tu w śnieg będę jeździł. Dobra. Jaki następny rower? Już mówiłem.
Lubisz przypały i jakie <laughs> i, i akcje tego typu? Przypały są zajebiste. <laughs> Przypał crew, przypał crew. Nie no, ogólnie nie polecam nikomu jakichś mocniejszych przypałów. Miałem swoje przypały. O Jezu, i idą ludzie, ja już speszony, spierdam na dół. Miałem swoje przypały. Nie chciałbym ich powtórzyć. Jest to w pewien sposób nauczka, żeby czegoś nie robić i tego nie robię. E, miałem problem z milicją. Wybroniłem się z tego, wsadziłem w to w kupę kasy i pierdolę przypały. Ale na rowerze przypały są fajne, bo to są takie niekolizyjne przypały, że tak powiem, nie? Jakby to powiedzieć, że aż tak grubo nie będzie z tego <laughs> lipy. Tak wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Patryk Kunior, pytanie do Q and A. Czy kojarzysz markę Mondraker? Jeśli tak, to co myślisz o tych rowerach? Ogólnie Mondrakera ostatnio kupił, kupił ostatnio Michał. Ej, i jest mega fajny. To jest full carbon, na fajnym osprzęcie. Jeszcze go zobaczycie zresztą, także nie będę więcej gadał. Ale fajny, fajny rower. Fajne, fajne, podobają mi się. Mają to coś w sobie. Nie mówię, że nie. E, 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 e. Pytanie do Q and A od Oskar Gigon. Oskar Gigon. Oskar Gibbon. <laughs> Dobra, pytanie do Q and A. Będziesz nagrywał jakieś nauki budowania w przyszłości, czy będziesz nagrywał filmiki z nauki triczków? Z nauki triczków, no to mi głupio jest nagrywać. Ja mam nagrywać how to yy, robienia jakiegoś triku, jak ja nie potrafię robić tego triku. No to dla mnie to jest takie... Yy, no słabe, słabe, słabe. Ja to robię z zajawy, musicie to wziąć pod uwagę. Ja nie jestem jakimś proriderem. Ja to robię z zajawy, wkręciłem się w te nagrywanie, w to wszystko i po prostu tak to se, tak to se leci, nie? A co do nauki budowania? No to już prędzej, to już prędzej. Technik budownictwa ogólnego się kłania tutaj, witam. <laughs> Nie no beka, ale w tamtym sezonie bardzo dużo filmów było z budowania i wręcz mam ich, kurde, podziurki w nosie i mi się nie chce. Ja chcę jeździć, nie chcę budować, chcę jeździć. Można pobudować, można poogarniać trochę trasek, ale ile można, w kółko to samo. Także rozumiecie chyba, nie? Także chyba rozumiecie, dobra. Bart Games, ja w ogóle nawet nie czytam tych pytań, to jest czysty spontan, taki spontaniczna Q, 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 ja. <laughs> O Jezu, Eryk będzie miał bekę. E, od Bart Games, e, będzie startował w jakichś zawodach kiedyś, typu Joyride, Kluszkowce, Telegraf Kielce. Cholera wie, w sumie, tak swoją drogą, można by było wystartować, żeby, żeby tak sobie sprawdzić samego siebie. Ale żeby walczyć o podium, ciężko. Jest tylu wariatów w Polsce, którzy tak zapierdzielają, że to się w głowie nie mieści. Ja przy nich to jestem pikuś, ja jestem samoukiem. Ja sobie sam wszystko jakby tak... O, ale sztos. <laughs> Ja jestem samoukiem, mi wszystko jakby... Sam się wszystkiego nauczyłem, więc...
No i no, inni pewnie też, ale też i trenerów mają, mają waruny. Ja tak nie mam. Ja sobie, o widzicie, na Secreta przyjadę, na wąwóz, gdzieś w okolicy gdzieś się przyjadę. Kurwa, śnieg pada. Ja pierdzielę. No i tak to, tak to wygląda właśnie, nie? Także możliwe, że tak, dla sprawdzenia samego siebie, ale jak będzie, to nie wiem. Serio. Tobiasz Kędzierski, czy polecasz na początek rower Dirt Canyon Stitched trzysta sześćdziesiąt? Myślę, że tak. Adaś Zieliński, pozdrawiam. Miał taki rower i ładnie na nim przyprogresował, więc myślę, że, że tak. Kajtuś, ile już jeździsz na rowerze i od czego się zaczęło? Zaczęło się od jazdy na kole przed swoim blokiem. Bęk. Tak jest. I nauczyłem się jeździć na kole pierw na damce niemieckiej, później dostałem rower na komunie, już zaczęły się pierwsze krawężniki, schodki i takie różne rzeczy, tak jak większość, większość rajderów. No i już później w gimnazjum dostałem pierwszy rower, był to Giant Brass. Później miałem Specjalizata, Enduro, albo to był Big Hit, albo Enduro, ale mi się wydaje, że on się nazywał Enduro z roku dwa tysiące czwartego. Później była Glorka, ale pomiędzy Specem a Glorką była jebitna przerwa, bo jakieś, nie wiem, cztery lata nie jeździłem. I Glorka spowodowała to, że zacząłem nagrywać, złapałem znowu zajawę i kupiłem Reina, który tam leży sobie daleko. O tam. Jestem mega z niego zadowolony. Mega. Tylko jeszcze jakiś tuning by się przydał. Pytanie do Q and A. Zleciałbyś dropa dwadzieścia metrów? Ta, na czosnek chyba, na głowę. No co ty, chłopie? Po co mi takie... <laughs> Po co? Ja nie, nie czułbym satysfakcji z tego, że skoczyłem takiego dropa dwudziestometrowego. Po co? Nie widzę sensu. Nie widzę sensu. Ile zajęła ci nauka manuala? Michał G. To samo przyszło. Samo, po prostu. Nagle czułem, że jadę już bez pedałowania. <laughs> I sobie zacząłem jeździć, nie? <laughs> Wiktor, Wiktor, pytanie do Q and A. Jakie pytania na rozbud-, jakie, o Jezu, jakie pytania? Jakie plany na rozbudowę wąwozu? Duże, duże. Zobaczycie w swoim czasie. Na pewno, nie wiadomo, czy wszystko wypali. Ja też muszę wszystko poukładać u siebie, ale jak wszystko się poukłada i podejmę pewne decyzje odnośnie wąwozu, to na pewno będę działał w tym kierunku, aby wąwóz się rozrósł tak o. O tak o, żeby było jak najgrubiej, nie? Eee, Remosu, pytanie do Q and A, czy będzie streamowo z wąwozu? Hmm, chyba nie, to bez sensu. Ale by the way, zapraszam na streamiki. <laughs> Streamiki są zawsze śmieszne, mówię, bo kurde, tam takie czasem jaja się od-, odgrywają, że hej. Dziękuję wszystkim za wsparcie mojej osoby, kanału i w ogóle. Jest to mega miłe i niezręczne, bo ja na wszystko zawsze sam pracowałem, a tu, e, tak jakby E, z nieba leci pieniądz. No co ja będę mówił, no. Tak, tak dziwnie, niezręcznie mi bardzo z tego powodu. Dobra, ała, już mnie dupa boli, idę się przejść. O, Bartosz Ryś, gapy, stoliki czy dirty. Wszystko naraz, wszystko naraz jest fajne. Każda hopa ma swój urok. Czy to gap, czy to dirt, czy to stolik. Wszystko jest fajne. Tylko w miarę rozsądku, żeby nie przesadzić, nie? Tak to wygląda. Czy planujesz nowy rower? Nie planuję na razie. Już mówiłem, pierwsze pytanie. Eee, Filip Gaming, pytanie do Q and A, co zrobisz na pięćdziesiąt ka? Nie wiem, będę mega zadowolony. Będę szczęśliwym człowiekiem. Ale co zrobię? To nie wiem, tak szczerze. Nie mam pojęcia. Nie mam jakiegoś planu. Elo Paleno, Skorpionek. Jaki był największy przyps z policją, jaki miałeś? Nie, to nie warto mówić o takich rzeczach. <laughs> Nie warto, bo po co? Ja nie chcę się takimi rzeczami tutaj, e, przechwalać. To nonsens. Ominę to pytanie, Skorpionek, nie obraź się. E, pytanie do Q and A. Co wolisz, moto czy rower? Ksawix zadał. Ej, w sumie chciałbym w hook crossa jakiegoś. Enduraka jakiegoś. O Jezu, chciałbym. I jedno i drugie jest fajne. Mega. I chciałbym to i to. Nie ma, że to chcia-, czy miałbym wybrać pomiędzy jednym a drugim, ale na pewno chciałbym jedną z tych rzeczy tak na sto procent. Mam jedną na sto procent i druga też by się przydała. Więc, e, motor coming soon, mam nadzieję. Jak wszystko fajnie się potoczy. E, Franciszek G. Kiedy jakiś bike park? Jak będzie na to czas? Hajs i, i w ogóle wszystko. I auto będzie sprawne, bo moje auto jest zdezelowane. Dojechałem je. Do, dobiłem je strasznie i teraz jest lipa, jeżeli chodzi o mój samochodzik. No, tak jest, wiecie. Teraz mi się właśnie rozrusznik psuje i ciekawe, czy stąd wyjadę. <laughs> Takie, takie tam. Jaki jest mój wymarzony trik? No w sumie już go umiem, ten Suicide jest mega fajny. Chciałbym go się nauczyć na jakichś takich dużych, długich lotach. Wiecie, o co chodzi? Bo tak na tych wąwozowych, malutkich hopeczkach to tak średnio, nie? W ogóle nawet na tych przelotowych, długich stolikach moich nie kleję tego Suicide'a, nie wiem. W tym sezonie wszystko sobie ponadrabiam. <sighs> O, Piotr Liper. Pozdrawiam serdecznie. To jest ziomek, z którym też sporo pojeździłem. Piona. Co żeś zrobił z poczciwym Giant Brass? Sprzedałem, mordo, już dawno. <laughs> I to chyba go sprzedałem gdzieś za siedem stów? osiem? I zadowolony byłem, że za tyle poszedł. Beka, beka. Kiedy pojedziesz na Kazurę? Filip, nie wiem, w tym sezonie na pewno. Powinienem pojechać, bo to jest mega fajna miejscowa i, i fajnie się tam jeździ i jest soczyście tam. Chciałbym Beeline'a sobie polatać i Alaina i te wszystkie takie tam rzeczy. Podoba mi się tam. Byłem tam raz na rozpoczęciu chyba rok czy dwa lata temu i kozacko było. Fajnie, fajnie to wyszło. Fajna organizacja, fajne, fajna impreza ogólnie. Dużo ludzi.
Dobra, pocisnę jakoś daleko. Jakoś tak pyk, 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 żeby jeszcze kogoś tutaj e, chwycić. Gdzie te dymy? <laughs> Dymy na schodach, ziomek. Dymy na schodach. Tak powiedziałem i po prostu tak nazwałem film. Jaki silnik W czterdzieści sześć? Aż kurde jeden osiem. <laughs> jeden osiem C I Coupe'a. Dobra okazja była na ten samochód, to se go kupiłem wtedy. Ile masz lat? Wow, jestem dziewięćdziesiąty czwarty rocznik, dwadzieścia sześć lat, w październiku kończę dwadzieścia siedem. Czas zapierdolę głupi. Szok, szok, to już tyle, tyle już tutaj latek na głowie mam. Ja w to nie wierzę, ja to w ogóle jestem dalej mało lat. <laughs> I dobrze, i dobrze. Czas zapierdziela, nie wiem kiedy to nawet uciekło. Ile skoku ma twój Reign? Z przodu sto sześćdziesiąt, tu jest sto sześćdziesiąt, a tu jest sto sześćdziesiąt pięć. Także tak to wygląda. No, jeszcze trzy pytanka jakieś i, i lecę. Trzeba pośmigać trochę, bo kurde pogoda nie robi się za, za ciekawa. Wow. Jaki to rower? Giant Train Advanced z roku dwa tysiące siedemnastego w wersji karbonowej. Eee, glut Fleshu na Fame M M A. Normalnie ja to bym tam z miłą chęcią poszedł. Ja to kiedyś trenowałem, e, tajski boks i, i ja bym chciał, ale ja jestem taki o, za malutki jestem, wiecie? Ale myślałem, czy do tego hype'u nie wysłać jakiegoś podania. <laughs> Fajnie by było, ciekawie. Ale za mały jestem. Musi być nas więcej, żeby takie rzeczy chyba się odstawiały. No chyba, że e, Wojtek Gola by tu kurde jakoś inaczej zadziałał, nie? Śmiesznie by było. Tu, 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 pytanie do Q and A. Jaki ulubiony spot w twoim mieście poza wąwozem? O, między innymi ten. I jeszcze mamy single i w ogóle jest sztos. Mamy trzy, cztery fajne miejscówy w Olsztynie, z których warto korzystać, naprawdę. O tym na przykład spocie to mało osób wie. Serio. Kiedy nowe heble działają, to na razie nie wymieniam, muszę odpowietrzyć, mordo. Dobra, i ostatnie pytanko do Q and A. Kiedy będzie las? Już jest las. Już będzie więcej lasu. E, i, i więcej, i więcej, ale też i będzie miasto, więc luźna guma. Wszystko będzie. Ale widzę, że miasto się lepiej klika, że tak powiem. A im lepiej się filmy klikają, tym mi się lepiej nagrywa te filmy, no bo nie ma co ukrywać, jeżeli ja widzę, że są wyświetlenia pod filmem, to mi się chce działać dalej. A jeżeli jest lipa, no to to jest lipa i człowiek ma taki nastrój średni. Dobra, kumple. Q and A za nami. Mam nadzieję, że na większość pytań waszych yy, odpowiedziałem. Było ich ponad czterysta. I jeszcze kiedyś zrobimy takie Q and A z lasu.
No i zobaczymy, jak to będzie, no. Czas pokaże. Dobra, ja wciskam się na Reina, trzeba trochę pojeździć. Następny film z tego, z tej oto miejscówy, żeby pokazać wam, jakie tutaj fajne traski są. Ta traska jest fajna, postaramy się z tej stromizny coś zjechać i tam dalej są takie fajne eski. Więc na pewno coś się nagra. Ja wskakuję, bo już się doczekać nie mogę. Ochraniacze mnie w kolana cisną i pogoda też mnie ciśnie, żeby szybko tutaj pojeździć i spieprzać. <laughs> Kończę. Dzięki. Jep, jep, jep. I do zobaczyska. Piona.